Dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, o czym większość z Was nie ma zielonego pojęcia. A mianowicie będziemy rozmawiać dzisiaj o kulturze, a dokładniej o sztuce współczesnej. Nie przejmujcie się tym, że nie macie o tym zielonego pojęcia. Ja to doskonale rozumiem. Ja sam niedawno nie miałem w ogóle zielonego pojęcia o tym. Okazuje się, że temat, jakim jest sztuka współczesna, jest, to jest jeszcze prostsze niż wkurwienie ludzi na fanpage'u Wyzwolenie Zwierząt. Zobaczmy teraz, co na ten temat mówi nam najlepsze źródło wiedzy w dwudziestym pierwszym wieku, czyli Wikipedia. Teraz przeczytam Wikipedię. To nie jest plagiat. To jest kurwa cytat. W obecnej dobie rozwoju cywilizacji nie można zamknąć sztuki współczesnej w jednolitych formułach. Sztuka poprzez dzieła artystów reaguje na ogromny potencjał, możliwości i zagrożenia otaczającego świata. Do najwcześniej wprowadzonych nowatorskich rozwiązań przez pierwszą awangardę należą abstrakcje, kolaże, fotomontaż, manifest, obiekt.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Moment, po, popierdoliłem coś. W czasach drugiej awangardy pojawiają się także instalacje, happening, fluxus. Co to kurwa fluxus? Wideoinstalacje, performance. Nie istnieją żadne zauważalne dla współczesnego odbiorcy ograniczenia estetyczne czy techniczne wypowiedzi artystycznej. A zatem, a zatem jeżeli zastanawiasz się, na czym polega sztuka nowoczesna, kurwa współczesna i nowoczesna. Zatem jeżeli zastanawiasz się, na czym polega sztuka no... Kurwa mać. Zatem jeżeli zastanawiasz się, na czym polega sztuka współczesna, to odpowiedź jest bardzo prosta. Yy, jeden chuj tak naprawdę. Yy, z definicji wynika, że sztukę możesz ukazywać w dowolny sposób tak naprawdę. Co za tym idzie, artystą może być dosłownie kurwa każdy. Ja mogę być artystą i zaraz wam udowodnię, że jestem artystą. Jestem świetnym artystą i kiedyś będę wybitnym artystą. To, co teraz widzicie, to jest mój pierwszy, moje pierwsze dzieło, mój pierwszy eksponat. To jest gąbka, na której znajduje się odrobina płynu do mycia naczyń i, i cała gąbka znajduje się przy zlewie. Ważne jest to, że nie znajduje się ona w zlewie, ale na jego krawędzi. I dlaczego to jest według mnie dzieło, czemu to służy, co ono przedstawia? I już tłumaczę. Otóż to jest metafora Człowieka. Gąbka to jest człowiek i gąbka, jak wiadomo, wchłania różne substancje, różne ciecze. I to symbolizuje to, że my przyswajamy wszystko od dziecka. Zwróćcie uwagę na to, że gąbka nie jest duża, że gąbka jest malutka bardzo. Ona się mieści w dłoni idealnie, nawet można by powiedzieć, że jest troszeczkę za mała. A zatem to jest mały człowiek, który przyswaja sobie jakieś rzeczy w dzieciństwie. To, czym będziemy się faszerować, to, co będziemy wchłaniać, będzie miało efekt później, kiedy będziemy podejmować jakieś działania w swoim życiu. I zobaczcie, że płyn jest tutaj akurat metaforą tych dobrych wartości, bo później, kiedy wchodzimy już w świat, kiedy trzeba działać, czyli to jest ten zlew, to jest to, co widzimy na dalszym planie, to pod wpływem naszej akcji pojawia się piana, pojawia się, pojawia się brud, który możemy potem tą pianą i tym płynem zetrzeć, a zatem płyn to są te dobre wartości i wchłaniamy te dobre wartości. To jest, to jest pierwszy, pierwszy mój eksponat. Teraz wam przedstawię drugi. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to biały talerzyk, na którym znajdują się dwie kiełbaski. Jeżeli się dobrze przyjrzymy, widzimy, że są one surowe, są w żaden, w żaden sposób nie są przygotowane, jednak zostały podane tak, jakbyśmy mieli już je spożyć. Z tego możemy wyczytać, że mm, osoba, która chce, która zamierza skonsumować te kiełbaski, jest po prostu leniwa. To jest symbol lenistwa, dlatego że ma mięso, ma jedzenie, czyli nie jest to osoba biedna, natomiast jest leniwa, bo zobaczcie, że nie ma żadnych dodatków, nie ma nic poza samą kiełbasą. To jest osoba głodna, która po prostu nie ma, nie była tą gąbką i nie wchłaniała wcześniej wartości, która pozwoli, które pozwoliłyby dzisiaj ym, przyrządzić tą kiełbasę tak, by można ją spożyć. Także to jest symbol lenistwa. Co więcej, możemy wywnioskować, że przy tym stole siada więcej niż jedna osoba. W prawym górnym rogu widzimy drugie krzesło, które jest zasunięte, dosunięte do stołu. Oznacza to, że może się tam pojawić jeszcze jedna osoba. Możemy wywnioskować, że jest to osoba, która z kimś się rozstała, jest w tym momencie sama, wpada w depresję, przez co zapomina o podstawowych rzeczach takich jak... Trzecim moim dziełem to jest ten oto sandał, który wyraża bardzo wiele, wystarczy się nad nim zastanowić. Proszę się przyjrzeć uważnie. Widzimy, że but znajduje się w miejscu, w którym zazwyczaj buty się nie znajdują. Jest on zdjęty z nogi, pasek jest rozpięty, co oznacza, że ktoś go po prostu zrzucił i zostawił w miejscu nieodpowiednim dla niego. Możemy przyjąć, że jest to symbol wolności. Ktoś się poczuł wolny, nie zajmuje swojej głowy takimi rzeczami jak odkładanie butów w odpowiednie miejsce, dlatego że ma teraz cały świat dla siebie, nie musi się zajmować takimi rzeczami. Symbol beztroski, wolności, swobody. To właśnie widzimy z tego zdjęcia.
Widzimy też, że but był używany, a zatem może jest to symbol wyzwolenia osoby, która czuła się przytłoczona, która cały czas była zabiegana. W tym momencie czuje swobodę i nie musi się przejmować takimi rzeczami, więc zostawia po prostu but gdzieś w swoim mieszkaniu i już nie musi się nim przejmować, dlatego że ma na głowie dużo więcej wartościowych rzeczy. Myślę, że to z tego płynie bardzo głęboki przekaz i każdy może tutaj dopowiedzieć swoją historię. To nie jest historia zamknięta oczywiście. Żeby być artystą, nie trzeba wcale skończyć szkoły artystycznej, jakiegoś A S P czy jakichś innych tam, kurczę, co tam, co tam jeszcze można być, jakimś malarzem, aktorem czy czymś. Nie, nie trzeba, nie trzeba tego robić, nie marnujcie czasu. Wystarczy się rozejrzeć i pomyśleć. Możesz byle gówno sfotografować i dodać do tego historię. Proszę, jesteś artystą, zostałeś artystą, masz ode mnie. Jeśli uda ci się wykonać jakieś ciekawe dzieło sztuki, to możesz mi je podesłać i dostaniesz ode mnie dyplom. Ja oso- osobiście ci go podpiszę i wręczę ci go przy najbliższej okazji. On nie będzie nic warty. Mam nadzieję, że ci z wyzwolenia zwierząt nie wkurzają się jakoś bardzo. To nie moja wina, że wrzucają gówno do internetu.